Warto znać swoją przeszłość, kształcić się politycznie, by być świadomym obywatelem i członkiem narodu polskiego. Dylematy polskiego nacjonalizmu. Powrót do tradycji czy przebudowa narodowego ducha autorstwa Bogumiła Grotta. Szukając informacji o polskim nacjonalizmie, w ogóle jakimkolwiek pojętym nacjonalizmie, możemy spotkać szereg opinii, czy to naukowców, publicystów oraz zwykłych ludzi. Tylko zawsze te opinie nie są identyczne, różnią się wszystkimi detalami, czy to definicji początków, czy to jego skutków, jego epitetów, działalności. Profesor Bogumił Grott fachowo zajmuje się pojęciem nacjonalizmu oraz nacjonalizmu, o czym za chwilę powiemy, od ponad 30 lat. Jest profesorem po Uniwersytecie Jagiellońskim, który opisał m.in. w swoich publikacjach naukowych biografię Zygmunta Balickiego, ideolog narodowej demokracji 1995, nacjonalizm chrześcijański 1991 oraz zajmuje się też w swoich badaniach religioznawstwem i wpływem religii na społeczeństwo, na przykład religia, cywilizacja, rozwój wokół idei Jana Stachniuka. Katolicyzm w doktrynach ugrupowań narodowo-radykalnych do 1939 roku, nacjonalizm i religia 1984. Więc to jest bardzo kompetentna osoba, naukowiec, który bardzo fachowy, ale i też przejrzysty dla zwykłego człowieka sposób opisał, jak budował się polski nacjonalizm od XIX wieku do końca II wojny światowej. Ponadto w swojej pracy pan profesor opisuje, w jakich warunkach społeczno-politycznych oraz geopolitycznych musiał się mierzyć nacjonalizm polski oraz jaka była kondycja innych narodów europejskich, w tym m.in. francuskiego, hiszpańskiego, niemieckiego, rosyjskiego, ponieważ, jak mówią wszyscy historycy, XIX wiek to wiek historii, ale też i wiek nacjonalizmów, demonizowanych we wszystkich środkach masowego przekazu oraz w niektórych publikacjach historycznych, gdzie trzeba powiedzieć wprost, niektórym historykom bardziej zależy na atencji niż na rzetelnych publikacjach naukowych. Bogumił Grott opisuje również, że nacjonalizm wywodzi się wprost z kondycji społecznej danego społeczeństwa oraz jego wierzeń religijnych, które mają niebagatelny wpływ na ocenę moralną swojej nacji oraz innych, które znajdują się poza granicami.
Wskazuje tu właśnie na szowinizm nacjonalizmu niemieckiego, jego wręcz pangermańskość, która się kształtowała od XIX wieku, a nazizm był wręcz kwintesencją niemieckiego szowinizmu. Pamiętajmy, nazizm nigdy się nie wziął się znikąd. Oraz nacjonalizm rosyjski oraz ocena nacjonalizmu rosyjskiego względem polskiego w tym okresie szczególnym, kiedy Polska była pod zaborami. Gdzie sam autor przyznaje, że Rosjanie zwracali uwagę na to, że Polski nie da się zrusyfikować oraz że Polacy, mimo że nie mieli własnego państwa, stoją na wyższym poziomie cywilizacyjnym niż nasi wschodni sąsiedzi. Bogumił Grott opisuje nacjonalizmy polskie w kilku etapach. XIX wiek to jest wiek wczesnej endecji oraz kryzys na początku XX wieku, po rewolucji 1905 roku, okres po I wojnie światowej, gdzie istniała frakcja Związku Ludowo-Narodowego, tworzyła się Młodzież Wszechpolska, następnie obóz Wielkiej Polski, po 28 roku Stronnictwo Narodowe, a po 1934 roku Obóz Narodowo-Radykalny oraz jego późniejsze dwa organizacje rozłamowe, Obóz Narodowo-Radykalny ABC oraz Ruch Narodowo-Radykalny Falanga. Autor również zwraca uwagę na organizacje nacjonalistyczne, które nie wywodziły się wprost z endecji albo nie miały związku z myślą Romana Dmowskiego, jak na przykład Obóz Zjednoczenia Narodowego, nacjonalistycznej frakcji skupionej w rządach powsanacyjnych po śmierci marszałka Józefa Piłsudskiego, Zarzewie, które wywodziło się ze Związku Młodzieży Polskiej Z. Nikt nie, zawsze pamiętało swoje nacjonalistyczne korzenie, ale nie zgadzało się na politykę Romana Dmowskiego stosowaną wobec rosyjskiego zaborcy po 1905 roku. Wspomina również o polskich faszystach. Tak, mieliśmy faszystów i to wbrew pozorom nie byli nacjonaliści polscy nurtu Romana Dmowskiego. Polskie kolorowe koszule, które były nazywane, oraz polscy narodowi socjaliści wbrew pozorom nie mieli nic wspólnego z nazistami niemieckimi. Autor opisuje również ideę Jana Stachniuka, nacjonalizmu polskiego pogańskiego, ponieważ, jak zwraca tutaj uwagę autor, nacjonalizm może wywodzić się od nurtu chrześcijańskiego, jak i pogańskiego. Powrót do tradycji wcześniejszych przed chrztem danych krajów oraz próba połączenia siły społeczeństwa z panującą religią i moralnością. Tak jak to mieliśmy chociażby w Hiszpanii oraz we Francji, gdzie element moralności katolickiej był nierozłączny z tamtejszymi nacjonalizmami.
Autor opisuje również szczegółowo nacjonalizm polski w okresie próby, jakim była II wojna światowa. Grupa Szańca, Narodowe Siły Zbrojne, Stronnictwo Narodowe na emigracji, Stronnictwo Narodowe w kraju, Rozłamowe Stronnictwo Narodowe, Konfederacja Narodu, która była po części kontynuacją ruchu narodowo-radykalnego Falanga. I to jest pozycja jest bardzo dobrą pozycją dodaną dla każdego młodego człowieka oraz również starszego, który poszukuje podstawowych informacji o nacjonalizmie. Autor charakteryzuje się bardzo dobrym warsztatem historycznym, cytuje bardzo wiele tekstów programowych i źródeł ugrupowań politycznych. Bibliografia jest bardzo bogata oraz w przypisach również rozwija dalsze myśli. Autor nie ucieka od swoich prywatnych opinii, co też daje wartość dodaną tej książce, bo nie oszukujmy się, każdy autor ma swój sposób myślenia, sposób widzenia tematu i możemy mówić, że nauka powinna być obiektywna, ale zawsze będzie gram ocenienia wewnętrznego autora. Nigdy nie będzie idealnego naukowca, który będzie neutralnie, przykładowo z podręcznika opisywał daną historię. Zawsze znajdzie się, nazwijmy to, wątek emocjonalny. Mówiąc w tym łagodnym tego słowa znaczeniu oczywiście. Język książki, mimo że jest wydana, można powiedzieć, że naukowo, jest bardzo przejrzysty i zrozumiały dla każdego człowieka. Autor nie prowadzi długich wywodów politologicznych, tylko stara się wytłumaczyć, pokazać, że nacjonalizmy różnią się nie tylko wewnątrz własnego kraju, ale również i za granicą. Opisuje również wątek antysemityzmu politycznego, który się wywodził w endecji i pokazuje również, że to miało też swoje wady polityczne. Wskazuje również na to, że ugrupowania nacjonalistyczne krytykowały chociażby Stronnictwo Narodowe za to, że skupiało swoją narrację na wątkach antysemickich. To jest bardzo interesujące. Autor nie wybiela, ani też nie pochwala w 100% wszystkich ugrupowań nacjonalistycznych. On po prostu chce przekazać wiedzę. I tą wiedzę przekazuje bardzo, bardzo dobrze. Zachęcam do przeczytania tej książki i własnych refleksji. To jest część naszej tożsamości. Wiele osób nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, ilu naszych przodków działało w ugrupowaniach politycznych czy stowarzyszeń różnych partii politycznych. A przed II wojną światową to było zjawisko masowe. Cytując za Bogumiłem Grottem, w samym Stronnictwie Narodowym do końca lat 30. należało ponad 250 tysięcy Polaków. Bardzo duża ilość. A w samym obozie Zjednoczenia Narodowego, który kształtował się po 1937 roku, około 100 tysięcy. Człowiek w swoim otoczeniu nie mógł nie znać innego swojego kolegi, brata, siostry, który nie był zaangażowany społeczno-politycznie. Warto znać swoją przeszłość, kształcić się politycznie, by być świadomym obywatelem i członkiem narodu polskiego.